Szczepionka służy poprawie zdrowia. Szczepionka, mówiąc krótko, zmniejsza ryzyko zdrowotne, dlatego że prawdziwym zagrożeniem, i to jest ważne i to podkreślam, jest zakażenie nowym koronawirusem i konsekwencje tego zakażenia. Proszę Państwa, ja słyszę głosy, że osoby niektóre martwią się, jakie mogą być późne następstwa szczepionki. Nasze doświadczenie ze szczepionkami wskazuje, że jeżeli działania niepożądane wystąpią, oczywiście takie się zdarzają, tak samo po szczepionkach, jak i po lekach mogą wystąpić działania niepożądane, to występują one szybko i najczęściej mają charakter nie mający jakichkolwiek trwałych następstw, co ja przez to rozumiem. Ból ręki w miejscu podania, stany gorączkowe, czy nawet gorączka, reakcje uczuleniowe. Tego, czego się najbardziej boimy, to są ciężkie reakcje uczuleniowe, ale wiemy, że występują one stosunkowo rzadko, z częstością 1-2 na milion osób zaszczepionych. To jest bardzo rzadko. I podkreślam, reakcja anafilaktyczna właściwie leczona jest odwracalna. Oczywiście jest groźna dla życia, ale jest odwracalna. Natomiast śmierć z powodu COVID-19 jest nieodwracalna.